Chłopy, ja idę z wami.
Nie ma sprawy.
Zazwyczaj burze to w maju były, no nie? Jak jest piękna pogoda, to nie ma czasu. Tak wygląda zbocze Gubałówki. Fajnie. Jest klimacik. Inspiracja pewnie z YouTube'a. Ale ciekawie to wygląda, powiem wam. Właśnie powinno się te suche drzewa ścinać. Tak wam powiem. Bo wtedy byłby porządek w lesie. Chłopy, ja idę z wami.
Nie ma sprawy.
Kajdziecie, powiedzcie, skajdziecie.
No, chłopie się dalej.
Ona se pójdzie sama, zostawcie ją.
Zostaw ją, Psa się boi.
Psa się boi. Bazia, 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 bazia.
Patrzcie, jaka mądra idzie.
Płać, płać, płać.
Pamiętaj, na jagnięcinę jesteś uczulony.
Powiem wam, że chyba będzie burza, bo zaczęło dość mocno grzmieć i nad górami zachmurane. Pierwsza burza w tym roku chyba, w kwietniu. Zazwyczaj burze to w maju były, no nie? Ale rano jeszcze słoneczko świeciło. Tak się pogoda w górach, słuchajcie, zmienia. Powiem wam tylko tyle, że piękna, piękna pogoda była w święta wielkanocne. To akurat kto był, to skorzystał. Wsiadam na rower i jadę. Jadę się przejechać, bo se leje. Patrzcie się, jaka pogoda.
Patrzcie, jak się skończyły fajnie święta i pogoda się skończyła. Fajnie, no nie? Każda pogoda jest dobra, tylko się trzeba dobrze ubrać. Dzisiaj będzie gadany vlog. Jestem w lesie na Gubałówce. Idę se tutaj się przejść. Trochę pooddychać taką naturą. Powiem wam. Ale jest patyków. Stromo tutaj jest, powiem wam. Patrzcie się. Drzewa do palenia jest masa. Tak wam powiem. Ale nie po to tutaj jestem. Po to tutaj jestem, żeby wam pokazać piękny las na Gubałówce, żebyście się zrelaksowali trochę, ptaszków posłuchali. Ja też przyszedłem sobie tak chwilę się przejść. Na rowerze się przejechałem, ale pada deszcz. Ale widzicie, jak się chce, to można jakoś tą pogodę wykorzystać, no nie? Nawet jak pada deszcz, to można zejść do lasu na spacer, bo w lesie wiadomo mniej pada, no nie? Powiem wam tak, majówka, nie majówka, tylko święta minęły, majówka przed nami. Robi się zielono powoli. Burza troszeczkę grzmi, ale nie ma co się bać, nie ma co panikować. Wiadomo, że też musi trochę popadać, bo wtedy wszystko fajnie będzie rosło. W dole Zakopane, a ja na zboczu Gubałówki, no nie? Chodzę se po lesie dzisiaj. Tak wam powiem, że święta się fajnie udały. Jedynie co zobaczyłem w te święta, to że tradycja powoli zanika. Świąt wielkanocnych, polewacki i tak dalej. Ale co my możemy w tym kierunku zrobić? Raczej nic. Tylko przekazywać tradycję dalej. Patrzcie się, tutaj ktoś ognisko palił.
Tak wygląda zbocze Gubałówki. Fajnie. Jest klimacik. Tu kiedyś jakaś droga była, to przejdę się tym, poznać ślady tej drogi. Dawniej pewnie tutaj ludzie jeździli do pola czy coś, jak kosili. No. No. A wiecie, czemu ludzie nie chodzą po lesie? Bo nie mają czasu. <laughs> Tak to wygląda. Ale pachnie, powiem wam. Tak drzewem pachnie. W ogóle patrzcie się, ile tutaj suchych drzew jest. To wszystko powinno być ścięte, żeby się kornik nie plenił. A jak ludzie tego nie ścinają, no to właśnie później są takie efekty, że coraz więcej drzew jest suchych, no bo kornik się roznosi i wykańcza te drzewa. Patrzcie się. Mówią, że za 30 lat to w ogóle może nie być świerka w Tatrach, że go kornik wykończy. No ale słuchajcie co. Taki krótki vlog poniedziałkowy. A, przepraszam, bo poniedziałek to była polewacka, wtorkowy. Wtorkowy krótki vlog z Gubałówki. Kolejny raz Krisu pozdrawia was serdecznie. Może jeszcze coś dziś nagram, nie wiem. Ale spacerek był fajny. Tu nie pada, tylko kropi. O. Idziemy z powrotem. Zachmurane niestety. Gór nie widać. Ale nie pada mocno, tylko tak troszeczkę kropi, powiem wam. Idę się jeszcze przejść po lesie.
I patrzcie się, co turyści zostawiają w lesie. Jakie śmieci. No niestety tak jest. Nic nie poradzimy. Ale to tylko koło drogi, no nie? Bo później to już jest w miarę czysto. Ale też nikt, wiecie, wszyscy, ja uważam, że powinno być tak, że jak ktoś przyjeżdża w góry, idzie gdzieś do lasu czy gdziekolwiek, to powinien za sobą zbierać śmieci, no nie? Przynajmniej ja tak uważam. Nie wiem jak wy. Co wam jeszcze powiem? Ten las to jest na Gubałówce, powiem wam. Bardzo fajny. Później się dziwicie, że ludzie grodzą i tak dalej. Jak turyści zostawiają śmieci, no to wcale się nie dziwię, że ludzie później grodzą. Każdy by chciał iść do lasu i mieć kurde czysto, no nie? Wiecie, o co chodzi, no nie? Słuchajcie, trochę wam nagram tego lasu, bo też chciałem iść i tak się zrelaksować, pooddychać tym zapachem świerków. Patrzcie się, jak tutaj pięknie jest, jakie ładne smreki są. Kurde, fajne drzewa tutaj są. Tu widzę, że ludzie ścinają te suche. Ktoś tam coś sprząta. Tu fajnie zrobili, ścieli suchego. To mi się podoba. Tak powinno być. Widzicie, jakie ma gałęzie uschnięte? Cały był suchy. Właśnie powinno się te suche drzewa ścinać. Tak wam powiem. Bo wtedy byłby porządek w lesie.
O, widać, jaki on już był tutaj od środka. Nieciekawy. Widać, tutaj ludzie dość tak ścinają, ale powiem wam, że to jest wszystko do ścięcia. Patrzcie się, jakie tutaj suche drewna. Jakie suche smreki są. Nie wiem, jak to wyjdzie na filmiku, bo trochę ciemno jest w tym lesie. Ale ja mam ten filtr polaryzacyjny założony, niepotrzebnie go zakładałem. No ale nie mam czystego szkła, no nic, wyjdzie jak wyjdzie. A tutaj kwiaty są ładne, patrzcie się, jakie kwiaty znalazłem. Niesamowite to jest. Jakieś kości. Coś ich strzelają. Ale tutaj wam powiem tylko tyle, że większość tych drzew jest do wycięcia wszystko. Tutaj nikt nie sprząta. I dlatego się ten kornik tak rozwija szybko i niszczy ten las. Za chwilę tu nic nie będzie. Ciekawy klimat leśny, co nie? Dobra. Takie urywki wam tylko nagram, bo ja się idę przejść trochę dalej. Ale tych kwiatów fioletowych jest pełno. I drzew położonych tak samo pełno. Pomysł na vloga. Spacer po lesie na Gubałówce. <laughs> No. Tak też może być, no nie? Pomyślcie se, ja se idę po lesie, a ktoś se siedzi w domu i ogląda to. Jest technologia, no nie? Kiedyś tego nie było. A dzisiaj możemy sobie robić tak jakby wirtualne spacery. Wirtualne spacery po tych lasach. A tutaj to jest chyba świerk. Nie świerk, tylko modrzew. Nie wiem, co to za drzewo.
A nie, to będzie modrzew. Patrzcie się, jaki ciekawy. Widzicie? Inna kora. Fajnie, co nie? A tu jest następny. A tu macie zwykłego smreka. A tu następny modrzew. Ogromne są te modrzewie. Bardzo wysokie. Fajny ten las tutaj. Dobra, wracam się powoli. Coś wam nagrałem. Ogromny ten modrzew, co? Tu jest następny. No jest kilka tutaj modrzewi, chyba z 10 naliczyłem. Tak wstępnie. Patrzcie się, ile drzewa leży. Nikt tego nie zbiera. Tutaj powycinali trochę. Posprzątali ładnie w tym miejscu akurat. Fajna polana będzie. Powycinali tutaj wszystkie suche. Las jest niesamowite miejsce.
Za mało czasu człowiek spędza w naturze. Później jest nerwowy. Ja się śmieję, że ludzie są tacy dzisiaj nerwowi. O byle co się potrafią wkurzyć, no nie? Tu jest jakaś droga, idziemy. Może wyjdę z tego lasu. Ja to powiem wam, że z tym mikrofonem, <clears throat> co kupiłem DJI Mic, to nie mam takiego doświadczenia z nagrywaniem i czasami dam go za blisko gęby i słychać, jak sapie na tych filmach. Patrzcie się, co znalazłem. Ktoś sobie taki domek z drewna buduje. Przez przypadek, bo wracam inną trasą, ale widzę, że suche drewno zbierają, też wykorzystują to wszystko. Jakieś widzę kawałki też przynieśli skądś. Fajnie, podoba mi się to. Inspiracja pewnie z YouTube'a. Ale ciekawie to wygląda, powiem wam. Fajny domek. Tylko jeszcze dużo pracy. Może to jakieś dzieciaki budują. Machem zaczęli szpary zatykać. Pewnie błoto by było lepsze. Jeszcze dużo pracy mają. Poprzypinali sobie nieupoważniony wstęp wzbroniony, ale ja jak idę z drugiej strony, to nie widziałem tego napisu. To są prywatne lasy, tak wam powiem. Tutaj też powinni sobie taki napis dać. Nieupoważniony wstęp wzbroniony. To wtedy by im nikt nie wchodził, a tam widzę, że ktoś im to odłamał. Czy coś. A ja se idę tą ścieżką tutaj. A tam widzę, drzewo też mają nazbierane. Tak to wygląda. Tu niedaleko już jest droga, słychać drogę. Ale coś robią, no. Widocznie to jest prywatny las w tym miejscu. Na pewno.
O, wyszedłem całkiem na dole. Praktycznie gdzie wszedłem. O, tu macie, patrzcie się, drzewo do palenia. Jedno, drugie. I tam już jest pewnie tam, gdzie byłem, to jest ich działka albo coś. A tu jest czyjaś działka, ktoś nie dba, albo za granicą i drzewa wywalone. A słuchajcie, mi by ktoś powiedział, przyjedź, posprzątaj, pościnaj se te drewna, weź se to. Ja bym z miłą chęcią tu przyjechał. I im to posprzątał. Jakby tylko chcieli. No nie? Tu już drogę widać. O, wiewiórka. To by było na tyle z tego lasu. Jeszcze wam coś nagram. Patrzcie się, jakie to drzewo. Suche. I te trzy koło niego mniejsze. To niedługo może pierdyknąć na drogę, a tu jest droga już blisko. Patrzcie się, jakbyście chcieli sobie kupić jaką działkę albo coś pobudować domek, to tu jest do sprzedania. Ładna miejscówka na końcu zębu, przed Gubałówką. Tu jest droga na Gubałówkę, a tutaj ktoś ma w sąsiedztwie takie ładne domki pobudowane. Fajne te domki, tylko trzeba o nie strasznie dbać, bo to jest drewno i wiecie jak z tym drewnem, że po prostu niszczy się od wody, no nie? Patrzcie się, tak wyglądała ta kaplica, jak powstała, to jest na końcu zębu ta kaplica, jak się jedzie w stronę Gubałówki. I zawsze chciałem wam nagrać, tylko czy człowiek jedzie gdzieś tam, nie ma czasu. Jak jest piękna pogoda, to nie ma czasu. Te drzewka, jak oni ją wybudowali, to były takie małe. Posadzili. W 94 roku, w 1994 roku ona powstała. Kaplica pod wezwaniem świętego brata Alberta na pewno jest zamknięta, to nie będę nawet próbował, ale jest ładna. Powiem wam, góralska architektura, no. Widzę, że zmienili dach. Pewnie wcześniej była przykryta gontem, a teraz jest przykryta dachówką z posypką. Metalową dachówką z posypką, ona jest trwała. Także myślę, że to już będzie na lata. Ale ładna kaplica, warto się tu zatrzymać też. To jest przy szlaku na Gubałówkę.